Cześć, dzień dobry. Nazywam się Kajo Rudziński, prowadzę KajoData i dzisiaj uporamy się z duplikatami. Dlaczego duplikaty są frustrujące? No dlatego, że zazwyczaj jeżeli prowadzimy jakiś raport, jakąś tabelę i rzeczy występują więcej niż raz, to później te liczby, które w tym raporcie są, mogą nie być dokładnie takie, jakie powinny być. Bardzo prosty przykład i trzy sposoby na poradzenie sobie z tymi duplikatami. Jak widzisz, tutaj w kolumnie B mamy superbohaterów. No i Batman jest napisany dwa razy. I teraz my oczywiście mamy tutaj tylko cztery wpisy, ale wyobraź sobie, że tych wpisów jest dziesięć tysięcy. Więc pierwsza rzecz, jak w ogóle się pokapować, że mamy duplikaty, jeżeli nie chcemy tego sprawdzać naszymi oczami. Proste, zaznaczamy sobie całą kolumnę, dajemy conditional formatting. Ci z Was, którzy mają polską wersję Excela, to jest formatowanie warunkowe. Wchodzimy sobie tutaj i dajemy duplicate values, czyli duplikaty. I teraz, tak jak widzisz, podświetli nam duplikaty na czerwono. Dajmy sobie OK. I teraz, co możemy z tym zrobić? Pierwsza rzecz, którą zazwyczaj się robiło w Excelu, jeżeli chodzi o duplikaty, to skopiujmy sobie może to do nowej kolumny. Wklejmy same wartości. I teraz tak, pierwsza rzecz, którą mogę zrobić, to wchodzę sobie w Data i mamy tutaj w Data Tools mamy Remove Duplicates. No i jak sama nazwa wskazuje, to usunie nam duplikaty. Kliknijmy sobie to. I teraz, jak widzisz, mam zaznaczoną tylko kolumnę F. Gdybym miał tutaj jakąś inną kolumnę, czyli na przykład miałbym tu jeden, dwa, trzy, cztery i zaznaczył obie i dał Remove Duplicates, to widzisz, że mam zaznaczone kolumny F i G. Ale to spowoduje, że nic nie zostanie usunięte. Zobacz, jak kliknę sobie OK, widzisz, nie ma żadnych duplikatów. Dlaczego? Dlatego, że no tutaj Batman ma jeden, a tutaj Batman ma trzy. Czyli tak naprawdę duplikat jest liczony po całym rzędzie w tej naszej małej tabelce. Ale usuńmy sobie to. Jeżeli chcemy się pozbyć duplikatów tylko z tego, klikamy Remove Duplicates, mamy wyłącznie kolumnę F, dajemy OK. Jeden duplikat został znaleziony i został usunięty. Fajnie, tak można usunąć duplikaty. Ale z tym rozwiązaniem jest pewien problem. Problem jest oczywiście taki, że jeżeli tutaj wpiszemy sobie jakiegoś nowego superbohatera, to musimy całą czynność powtórzyć jeszcze raz. Więc co możemy zrobić? Inną rzeczą, którą możemy zrobić, to możemy użyć sobie tabeli przestawnej, czyli tak jak mamy w wersji angielskiej Pivot Table. Zaznaczamy sobie cały nasz zakres, dajemy Insert, Pivot Table, albo tak jak mówię, tabela przestawna. Klikamy sobie i załóżmy, że w nowym worksheetie sobie tą tabelę przestawną wkleimy, dajemy OK. I teraz Tak jak widzisz tutaj, przesuwamy sobie to i cóż, no i teraz mamy każdą wartość tylko raz. Tutaj jest to o tyle niefajne, że jak widzisz, wziął nam pierwszą wartość jako header, czyli tak naprawdę jako tytuł kolumny. Lepiej by było, usuńmy sobie całość, gdyby całość była tak naprawdę sformatowana jako tabela, czyli damy sobie tutaj super hero, dajemy kontrol T i teraz całość stanie się tabelką. Teraz już nie muszę zaznaczyć całego zakresu, wystarczy, że sobie kliknę gdzieś w tabelkę, daj insert, pivot table, OK, i znowu mam tabelę przestawną. No i teraz to ma więcej sensu, bo tak naprawdę bierzemy sobie kolumnę superhero, wrzucamy tutaj, no i jak widzisz, on w tabeli przestawnej podsumowuje nam wartości, de facto po prostu grupuje nam te wartości, przez co mamy unikalne wartości wymienione tutaj. I co więcej, jeżeli ja sobie tutaj dopiszę na przykład Wonder Woman, tam OK, odświeżę sobie naszą tabelę przestawną, no to widzisz, że zostało to dodane. Ostatnio w Excelu, szczególnie jeżeli masz Excela trzy sześć pięć, a myślę, że większość z nas już go ma, dodano nowe formuły. I te nowe formuły, nowe funkcje są naprawdę super, bo rozwiązują wiele problemów, których do tej pory właśnie rozwiązywaliśmy takimi hakami. No i właśnie jednym z tych problemów, który został rozwiązany takimi formułami, jest problem duplikatów. Usuńmy sobie to, nie potrzebujemy już tego. I teraz pokażę Ci, jak taką formułę zastosować. Wpisujemy sobie równa się, dajemy unique i teraz widzisz, że on prosi nas, by zaznaczyć sobie array, czyli generalnie zakres, o który nam chodzi. Zaznaczamy sobie tutaj, że on po prostu weźmie nam to tabelę jeden z kolumny superhero. Zamykamy nawias, enter. I mamy wymienione dokładnie unikalne wartości. I co więcej, jeżeli ja sobie wpiszę tutaj kolejną wartość, to widzisz, że ona się nam pojawia. Działa to w ten sposób, że mamy funkcję ustawioną w pierwszej wartości, a kolejne wartości, jak widzisz, ta formuła jest tu wyszarzona, ale ona wciąż jest tutaj zastosowana. Także trzy sposoby na walkę z duplikatami. Pierwszy sposób to Data, Remove Duplicates, ale tutaj musimy działać dosyć manualnie. Drugi sposób to tabela przestawna. Trzeci sposób to formuła unique, która pozwoli nam bardzo dynamicznie sobie z tymi duplikatami radzić. Dzięki, to tyle na dziś. Daj mi znać w komentarzu, jaką kolejną funkcję albo opcję w Excelu chciałbyś, żebym przedstawił w kolejnym filmiku. Nie zapomnij o lajku i subskrypcji. To tyle na dzisiaj. Cześć!